Witam. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam prezentację, do której przygotowania zostałem poproszony przez osoby aktywnie zaangażowane w ochronę funkcji przyrodniczych i społecznych lasów w Polsce. Temat prezentacji to w jaki sposób odpowiedzialna i zrównoważona gospodarka leśna może zaspokoić zróżnicowane potrzeby społeczeństwa w czasach, gdy coraz więcej osób docenia kontakt z naturą. Temat jest jak najbardziej aktualny w obecnych czasach i tym, co się dzieje w Polsce i lasach państwowych. Plan prezentacji jest następujący. Powiem Wam trochę o historii, czyli jak ewoluowały potrzeby społeczeństwa względem lasów. Odpowiem na pytanie, jak powinna wyglądać wielofunkcyjna gospodarka leśna w Polsce, a także powiem więcej, jakie narzędzia, modele i polityki mogą w tym pomóc. Omówię, jak wygląda sytuacja w innych krajach, powiem Wam o moich marzeniach względem gospodarki leśnej w Polsce, a także odpowiem na pytanie, dlaczego liczba konfliktów między społeczeństwem a lasami państwowymi będzie rosła tylko z roku na rok. Rafał Chudy, Monitor Leśny, zapraszam. Na początek kilka słów o inicjatywie Lasy i Obywatele. Jest to inicjatywa obywatelska, która ewidencjonuje miejsca w Polsce, gdzie ludzie angażują się aktywnie w ochronę lasów. Tutaj podaję stronę internetową tej inicjatywy, na której widnieje mapa Polski, a na niej naniesione około 60 interwencji, gdzie właśnie obywatele nie zgadzają się, a wręcz kwestionują gospodarkę leśną w wykonaniu lasów państwowych. Na początek prezentacji najpierw szybkie wyjaśnienie słowa polityka. Kiedy mówię o polityce, nie mówię o polityce w rozumieniu zdobywania władzy, a mówię o polityce w znaczeniu przemyślanego systemu zasad, które służą do kierowania decyzjami i osiągania racjonalnych rezultatów. Niestety, ale wielu polityków w Polsce zapomniało o tej drugiej definicji. Niestety, oczywiście dla Polski. Więc trochę historii. Cele i oczekiwania jednostek, ale i całego społeczeństwa względem zasobów leśnych ewoluowały w czasie i zmieniały się wraz ze zmianami systemu wartości, warunków ekonomicznych, rozmiaru zasobów przyrodniczych czy sytuacji politycznej. Obecna sytuacja pokazuje nam, że współczesne cele odnośnie zarządzania zasobami leśnymi rozszerzają się, aby dostarczyć coraz to większą gamę produktów i usług dla społeczeństwa. Zmianę natury wykorzystania lasów możemy najlepiej pokazać za pomocą hierarchii potrzeb Maslowa. Na początku człowiek potrzebował lasu jako źródła schronienia, pożywienia czy jako taki magazyn różnych produktów drzewnych i niedrzewnych. Las odgrywał również rolę bezpiecznej przystani. Wraz z rozwojem społeczeństwa ludzie stali się mniej połączeni z lasem i jego podstawowymi produktami. Przy zwiększonym poziomie dochodu lasy znów są doceniane za ogrom produktów i usług, które dostarczają. W dodatku w ostatnich dekadach zaczynają dominować wyższe potrzeby ludzi, takie jak potrzeba szacunku, uznania, miłości czy spełnienia. Te wyższe wartości doprowadziły właśnie do tego, że człowiek potrzebuje większą ilość komfortu, a także doznań duchowych, społecznych.
W dodatku uzasadnienie zmiany w popycie na funkcje środowiskowe możemy przedstawić za pomocą środowiskowej krzywej Kuznieca. Krzywa ta odzwierciedla związek między zanieczyszczeniem środowiska czy na przykład wylesianiem, a gospodarczym rozwojem kraju. To oznacza, że uprzemysłowienie powoduje wzrost negatywnego wpływu działalności gospodarczej na środowisko naturalne aż do pewnego punktu, od którego wpływ ten maleje wraz z dalszym rozwojem gospodarczym. Źródłem tej postulowanej zmiany jest właśnie zmiana struktury potrzeb konsumenckich oraz postęp technologiczny. Wartość lasów dla lokalnej ludności i społeczności znacznie wzrosła i dlatego też zaistniała potrzeba integracji lokalnych wartości z politykami krajowymi i globalnymi, aby odpowiednio zarządzać zasobami leśnymi. Wzrost w ostatnich dekadach powierzchni leśnej w Europie czy USA świetnie to pokazuje. Warto również tutaj powiedzieć, że ten punkt w różnych krajach występuje w różnych momentach czasowych i zależy od innych warunków, takich jak dystrybucja bogactwa czy wolność polityczna. I teraz dochodzimy do pytania, co składa się na wielofunkcyjną gospodarkę leśną i jak taka gospodarka powinna wyglądać w Polsce. Wiadomo, mamy trzy składniki, które tworzą wielofunkcyjną gospodarkę leśną. Są to wartości społeczne, takie jak na przykład zatrudnienie, edukacja, rekreacja, środowiskowe, jakie na przykład różnorodność biologiczna, regulacja klimatu, funkcje wodo- i glebochronne itd. A także wartości ekonomiczne, produkty drzewne, niedrzewne, myślistwo czy na przykład kredyty węglowe. Powstaje zatem jeszcze ważniejsze pytanie, czyli jak te wszystkie funkcje, wartości pogodzić na danym obszarze. I tutaj mamy dwie koncepcje, które dość szczegółowo opisałem na naszym blogu Monitor Leśny, we wpisach takich jak Puszcza Białowieska – Prawdziwa Historia oraz Zlikwidujmy lasy wielofunkcyjne. Linki do tych wpisów znajdziecie w opisie tego filmiku. A teraz tak pokrótce omówię te dwie koncepcje. Albo możemy mieć lasy, które za cel mają wypełnienie wszystkich funkcji jednocześnie naraz, ale w takich lasach funkcja celu jest bardzo ciężka do optymalizacji, co pokazuje na przykład wykres z prawej, co tylko utrudnia ocenienie zarządców danego lasu za ich pracę. Taki model panuje właśnie w lasach państwowych. Inaczej mówiąc, nie jest możliwe, aby mieć jeden las, który spełnia te wszystkie funkcje jednocześnie, ponieważ wiele z nich się po prostu wyklucza, takich jak na przykład pozyskanie drewna, a właśnie te wartości duchowe, kulturowe, religijne, czy choćby bioróżnorodność. I stąd mamy właśnie te wszystkie konflikty, które pokazałem Wam na mapie Polski na początku tego odcinka. Albo mamy koncepcję z lewej strony, gdzie rozbijamy lasy produkcyjne od tych nastawionych na inne cele, właśnie rekreacyjne, ochronne. Oczywiście mamy wariant pośredni, ale i wtedy możemy wyznaczyć wiodącą funkcję, na podstawie której rozliczany jest menedżer danego lasu. Takimi zagadnieniami zajmuje się właśnie ekonomika leśnictwa, gdyż sam problem to czysto fundamentalny problem alokacji terenu, w którym ogromną rolę odgrywa koszt alternatywny. I dlatego też konflikty, spory w Puszczy Białowieskiej, Karpackiej czy innych miejscach w Polsce są problemami czysto ekonomicznymi. I tutaj bardzo ważna kwestia w tym drugim modelu, z której powinniśmy sobie zdać sprawę.
Jeżeli wyłączamy niektóre lasy z produkcji, czyli robimy z nich lasy miejskie, parki i tak dalej, gdzie ta gospodarka leśna jest ograniczona, musimy wtedy zaakceptować, że w pozostałych lasach, tych mniej cennych powiedzmy przyrodniczo, intensywność zarządzania wzrośnie poprzez na przykład niższe wieki rębności, mniejszą więźbę sadzenia, czy choćby nawożenie czy nawadnianie. No dobrze, to teraz powiedzmy sobie, w jaki sposób różne narzędzia, modele i polityki mogą w tym nam pomóc. Zacznijmy od zobaczenia, jak wygląda sytuacja w innych krajach. Po pierwsze, musimy wspomnieć o znaczącym udziale prywatnej własności leśnej, która powstała albo na skutek pozbywania się lasów wysokoprodukcyjnych przez państwo, i taka sytuacja miała miejsce m.in. w Stanach Zjednoczonych, Australii, Nowej Zelandii, Norwegii, albo na skutek reprywatyzacji. I taki proceder miał miejsce w Europie Środkowo-Wschodniej czy krajach bałtyckich, czyli oddanie wcześniej znacjonalizowanych przez państwo własności ziemskich ich prawowitym właścicielom. Przypomnę tylko, że Polska jako jeden z nielicznych krajów nie dokonała takiej reprywatyzacji czy kompensacji. I chciałbym tylko przypomnieć, że przed wojną lasy państwowe zajmowały tylko 1/3 tego, co zajmują obecnie. 2/3 pochodzi właśnie z tych zrabowanych ziem prywatnym właścicielom lasów. I tak jakby udaje się, że nic się nie stało. Był człowiek, miał swój własny las, w którym bardzo dobrze te lasy prywatne były dobrze zarządzane. Nagle przyszli komuniści, zabrali mu jego własny las, zrobili z tego las państwowy, a teraz lasy państwowe chełpią się tym, że zarządzają naszymi polskimi lasami i tak od zawsze było. Nie, tak nigdy nie było. Dlatego w Polsce powinniśmy mówić o procesie reprywatyzacji, kompensacji, a nie prywatyzacji. W krajach, w których właśnie występuje znacząca własność prywatna, mamy taką sytuację, że ci właściciele również nie są jakoś bardzo ograniczani przez państwo. W tych krajach takich jak Stany Zjednoczone, Nowa Zelandia, Australia, nie spotkamy się z problemami czy dywagacjami na temat tego, czy ktoś może wyciąć albo nie wyciąć drzewo na swoim własnym podwórku. Jeżeli jest znacząca i nieograniczona własność prywatna, to również przemysł drzewny w tych krajach jest na najwyższym poziomie. Taki przemysł nie tylko zaspokaja potrzeby danego kraju, ale również eksportuje produkty drzewne, przykładając się przy tym do wzrostu PKB danego kraju. Jest to przemysł efektywny i wysoko rozwinięty. Państwo chroni lasy cenne przyrodniczo, ale także te, które nie nadają się do intensywnej produkcji leśnej. Jednocześnie występują mechanizmy rynkowe dokonujące płatności za usługi ekosystemowe, np. kredyty węglowe w Stanach Zjednoczonych, Australii, Nowej Zelandii, lub państwo dokonuje dobrowolnego wyłączania z produkcji lasów, kompensując przy tym tych, którzy chcą taki las wyłączyć. I mówię tutaj o prywatnych właścicielach lasu. A teraz chciałbym powiedzieć Wam o dwóch takich moich marzeniach, które właśnie dążą do tego modelu separacyjnego polskiego leśnictwa.
Chciałbym, aby lasy cenne przyrodniczo posiadające wartości kulturowe, historyczne w Polsce wyłączać z intensywnej produkcji i gospodarki leśnej, np. Puszcza Białowieska, ale przy tym intensyfikować zarządzanie lasami produkcyjnymi, które będą m.in. dostarczać surowiec drzewny na potrzeby rodzimego przemysłu i na eksport, a również gdzie ludzie i pracownicy usług leśnych będą mieli stały front robót. Spełnienie tych marzeń może doprowadzić do posiadania lasów wielofunkcyjnych na poziomie krajobrazu większego regionu, w których wielu uczestników rynku zarówno po stronie podaży, jak i popytu zaspokaja zróżnicowane potrzeby społeczeństwa. Marzenie jak najbardziej realne do spełnienia. A teraz kilka uwag, dlaczego tak nie jest. I tutaj swoją uwagę oczywiście skupię na lasach państwowych jako największemu graczowi na polskiej scenie leśnej, który za wszelką cenę chce utrzymać swój status i nic nie robi sobie z uwag społeczeństwa. Lasy państwowe posiadają wiele wad organizacyjnych, takich jak nepotyzm, korupcja polityczna, monopol, o czym napisaliśmy już sporo tekstów na naszym blogu Monitor Leśny. Te wady oczywiście sporo kosztują, co czynią firmę i jej gospodarkę bardzo kosztochłonną. Lasy państwowe starają się wmówić Polakom, że gospodarka leśna jest kosztochłonna. Nie, nie jest to prawdą. To zarządzanie lasów państwowych jest kosztochłonne, zwłaszcza dla polskiego społeczeństwa. I tak na przykład według ostatniego sprawozdania finansowego Lasów Państwowych możemy wyczytać, że koszty działalności administracyjnej przeżarły 3,7 miliarda złotych, czyli 42% wszystkich kosztów. W firmach prywatnych koszty zarządzania kształtują się na poziomie między 10 a 20% w zależności od sektora, o którym mówimy. Już pominę fakt, że blisko pół miliarda gdzieś tutaj zniknęło z tej działalności administracyjnej i nie zostało kompletnie wyszczególnione. A co to jest? Jakieś tam 400 milionów złotych. Nie mówiąc o marginalnych wpływach do budżetu państwa na poziomie około 2-3 miliardów złotych. Przypomnę, że niedawno rząd przekazał 2 miliardy złotych na telewizję polską. Więc co to w ogóle jest? I mówiąc dalej, firma Lasy Państwowe nie wykazuje się praktycznie żadną innowacją dążącą do dywersyfikacji swojego strumienia przychodów. I temu zagadnieniu pan Tadeusz Ciura poświęcił wiele tekstów w ostatnim czasie na temat innowacji w lasach państwowych. Przypomnę tutaj, że ponad 90% przychodów lasów państwowych stanowi sprzedaż drewna. Mówiąc dalej, mediacja w polskim leśnictwie nie istnieje. Nie jest to do tej pory celem przyświetlającym ani Ministerstwu Środowiska, ani Lasom Państwowym, co czyni tylko z lasów państwowych tyrana polskiej sceny leśno-drzewnej. Ostatnie zmiany kadrowe świetnie to pokazały, tak samo jak konflikt w Puszczy Białowieskiej. Więcej możecie o tym przeczytać w moim artykule naukowym po angielsku, który streściłem po polsku na naszym blogu ponad 3 lata temu. Link w opisie tego filmiku. A teraz zbliżając się już ku końcowi, jakie narzędzia mogą je spełnić? Jakie narzędzia mogą pomóc w realizacji tych dwóch marzeń, o których powiedziałem Wam wcześniej?
I są to po pierwsze polityki promujące wolność jednostki, czyli pozwolenie ludziom osiągać ich indywidualne pragnienia, maksymalizować liczbę ich wyborów, wspierać kapitalizm i przedsiębiorczość, a także ograniczać interwencję rządową. Po drugie jest to silne prawo własności. Takie prawo jest uważane za preferencyjne do alokacji i ochrony zasobów naturalnych. Zauważcie, że problemy z wylesianiem na świecie są w takich krajach, gdzie właśnie to prawo nie jest jasne. Po trzecie, wspieranie polityki, w której zgrupowania faworyzują wartość rodziny i wspólnoty. Mowa o politykach wspierających zaangażowanie obywateli, rdzennej ludności w procesie decyzyjnym. Czyli krótko mówiąc, wspieranie demokratycznego sposobu podejmowania decyzji i dialogu między lokalnymi społecznościami a władzą. Po czwarte, dążenie do lepszej wyceny wartości nieprodukcyjnych lasów, takich jak na przykład bioróżnorodność. I tutaj współpraca ekonomistów, a także biologów jest nieodzowna. I na koniec powinniśmy wprowadzić więcej instrumentów dążących do poprawy naszych badań, a także systemu edukacji, które, tutaj ważne słowo, powinny być niezależne. Tutaj lasy państwowe muszą sobie zdać z tego sprawę, że badania muszą być niezależne, czyli nie wpływa się na naukowców w żaden sposób, nie przekupuje się ich, nie zastrasza, kiedy wyrażają swoje zdanie, które nie pokrywa się z polityką lasów państwowych. Musicie się tego nauczyć. I teraz podsumowując, tak jak społeczne wartości dla wielofunkcyjnej gospodarki leśnej ewoluują, zapotrzebowanie na nowe instrumenty polityczne również będzie się zmieniać. W dodatku ciągła presja na budżet państwa stwarza problemy w prowadzeniu spójnej i dynamicznej polityki przez państwo, co zwiększa zaangażowanie licznych fundacji, NGO-sów czy sektora prywatnego. Nowe narzędzia polityki coraz częściej bazują na mechanizmach rynkowych, aby osiągnąć ochronę lasów, ponieważ to właśnie rynek umożliwia minimalizację kosztów transakcyjnych. I tutaj ważny fragment, że narzędzia polityki powinny być przynajmniej efektywne i powinny być wprowadzone poprzez proces myślowy, analityczny, to co wspomniałem o tych niezależnych badaniach, edukacji. Powinny być uczciwe dla zarówno użytkowników, jak i właścicieli lasów, powinny być praktyczne, a także powinno być na nie stać społeczeństwo. Dlatego też wyzwaniem dla twórców polityki leśnej w Polsce jest określenie celów społecznych, decyzja, kiedy rząd powinien zainterweniować, mądry wybór narzędzi politycznych we współpracy z sektorem publicznym i prywatnym, na przykład właśnie lokalne społeczności, a także wprowadzenie polityki w życie skutecznie. I teraz ostatnia myśl tego odcinka. Taki trochę morał. Róbmy policy, a nie politics. I są to słowa kierowane do obecnego ministra środowiska, a także dyrektora generalnego Lasów Państwowych. Chłopaki, jeżeli dalej będziecie zajmować się bzdurnymi rzeczami, tak jak na przykład tymi ostatnimi zmianami kadrowymi czy innymi pielgrzymkami, które kompletnie nic nie pomagają organizacji Lasy Państwowe, Jeżeli nie zajmiecie się reformą polskiego modelu leśnictwa, to wierzcie mi, ale liczba konfliktów między społeczeństwem a państwowymi leśnymi instytucjami będzie z roku na rok tylko rosła. Dziękuję za uwagę, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał na YouTube i do zobaczenia niebawem. Ciao!